Jesteś podatnikiem pierwszego lub drugiego Urzędu Skarbowego w Tarnowie? Zapoznaj się z zasadami obsługi bezpośredniej w naszych urzędach. Wybierasz się do nas osobiście? Umów spotkanie z nami na w w w kropka podatki kropka gov kropka p l. Dzięki temu będziemy przygotowani i możemy załatwić sprawę podczas jednej wizyty. Wizytę umówisz też telefonicznie i na naszej sali obsługi. Przy Alei Solidarności pięć do dziewięć B mamy jedną salę obsługi dla wszystkich klientów, zarówno drugiego, jak i pierwszego Urzędu Skarbowego. Tutaj każdy zasięgnie informacji podatkowej, uzyska zaświadczenie, złoży pismo, wniosek lub deklarację. Połączyliśmy obsługę bezpośrednią na jednej sali w centrum miasta, żeby zapewnić naszym podatnikom komfort załatwienia spraw podatkowych. Obydwa urzędy zachowują odrębność. Podatnicy podlegający pod pierwszy Urząd Skarbowy w Tarnowie nadal są rozliczani w tym urzędzie. Możesz do nas dotrzeć komunikacją publiczną lub samochodem. Do dyspozycji naszych klientów mamy duży parking. W ramach bezpłatnej godziny można też zaparkować przy ulicy Słowackiego. Wystarczy wpisać do parkometru numer rejestracyjny samochodu.
Ruch na sali obsługi reguluje kolejkomat. Wystarczy pobrać bilet i czekać na swoją kolejkę w dowolnym miejscu, spoglądając od czasu do czasu na monitor z numerkiem. W okresie składania zeznań rocznych możesz złożyć P I T bez wcześniejszego umawiania się na wizytę. Wybierz w kolejkomacie opcję Złożenie zeznania P I T.
Zapraszamy w poniedziałki od ósmej do osiemnastej, a w pozostałe dni od ósmej do piętnastej. Czy wiesz, że wiele spraw możesz załatwić online? Wyraź zgodę na e-korespondencję na w w w kropka podatki kropka gov kropka p l. Przychodź do nas, jeśli rzeczywiście jest to konieczne. Wszystko inne załatwisz przez internet.